Ten świat, który my znamy, oparty o prawo międzynarodowe, nienaruszalność granic, zakaz agresji, uznanie suwerenności państw, on się skończył nie przez wystąpienie Donalda Trumpa, tylko poprzez agresję Rosji i zabranie części terytorium i do tego pogodzenie się ze społeczeństwem demokratycznym zachodnim z tą sytuacją, zrezygnowanie z możliwości odbicia tych terytoriów, bo to koszty byłyby zbyt duże. I jakby no po prostu ten świat tak teraz wygląda. I to nie jest, że powodem tego nie jest Trump, bo Trump jeszcze, prezydent elekt Trump nie objął władzy, a to wszystko już się wydarzyło. Jeśli chodzi o Ukrainę, ta wojna jest w czasie prezydentury Joe Bidena. No i tu jest ten problem. Więc co może zrobić teraz? Walczyć o przywrócenie tego ładu międzynarodowego, to trzeba by konsekwentnie wyprzeć Rosjan z zajętych terytoriów Ukrainy.